Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Również będzie dwudniowy, bo i dzisiaj, i jutro będzie się dużo działo. Dzisiaj będę szła już za pół godzinki, wyjadę do fryzjera. Będę miała metamorfozy włosów. Zdążyłam już dzisiaj rano pójść po kosmetyki, których mi zabrakło, między innymi kredka do brwi. Wyszły mi dzisiaj dosyć ładne <laughs> dzięki temu. A jutro zabiorę Was ze sobą na plan telewizji, bo zaproszono mnie do programu Pytanie na śniadanie. Dlatego jestem bardzo podekscytowana. To będzie mój tak naprawdę pierwszy raz w telewizji, jeżeli chodzi o taki wywiad, dlatego bądźcie ze mną. Tu moja kochana kotka się myje. Przed fryzjerem odwiedziłam jeszcze Frankies i kupiłam sobie taki koktajl. Jest tam banan, spirulina, truskawki. Spróbujmy. Okej, świetny. <laughs> I teraz jadę szybko do fryzjera. Wyglądam trochę jak kosmita. I kochani, jestem już w domu i jestem zakochana w nowych włosach. Wyglądają po prostu przepięknie i wystarczą mi na najbliższe pół roku, tak jak mi fryzjerka powiedziała, więc minimum pół roku nie muszę ich rozjaśniać i tak naprawdę nic poważniejszego z nimi nie robić. Jestem bardzo zadowolona. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta zmiana. Ja o wiele lepiej czuję się w jaśniejszym kolorze niż w ciemniejszym. Jak widzę po zdjęciach z przyszłości, jak miałam mój naturalny, taki dosyć ciemny kolor włosów, to o wiele lepiej wyglądam <laughs> aktualnie w jaśniejszych. Więc dajcie znać, jak Wam się podoba. Karol pojechał na siłownię, więc sama muszę sobie <laughs> zrobić burgery, bo zawsze on to robił. Mam tu pokrojony już ogórek, pomidor. Zobaczymy, może mi wyjdzie. Tak mi wyszedł burger. I witam Was już w następnym dniu, gdzie od rana jesteśmy w studiu Pytanie na śniadanie. Mam już podpięty mikrofonik i za niedługo zaczynamy.
Jedziemy.
My już po występie, jak odczucia?
Fajnie było, szybko zleciało. Następnym razem chciałbym pójść i coś tam ugotować. Moje burgery wege.
No, dobre by były. No. Hej kochani, ja już jestem po pytaniu na śniadanie. Wracam sobie z moim mężem i jadę do szkoły. Trochę się stresowałam, ale bardziej przed w ogóle samym nagraniem i wszystkim, bardziej jak jechałam i w ogóle obudziłam się taka w stresie. Ale jak już siedziałam na kanapie, to było super, było okej. Nie ma czego się stresować. O, naprawdę. Mój mąż agresywnie jeździ. No więc teraz jadę do szkoły. <laughs> Hej kochani, ja już jestem w domu i kompletnie nie mam siły na nic. Myślę, że za chwilę po prostu pójdę spać. A wstanie dzisiaj o 5:00 rzeczywiście mi nie pomogło, dlatego potrzebuję trochę odpoczynku. No, ze szkoły wróciłam dopiero o 16:00, więc teraz jem szybko obiad i chyba pójdę na drzemkę. Zrobiłam sobie właśnie herbatkę owocową, żeby nie było. Nie ma tam żadnej herbaty samej w sobie. A tam leży moja kicia. Co tam, Milusia? Ja już zmyłam makijaż i idę się zdrzemnąć przy grzejniczku, więc cieplutko, cieplutko, a na grzejniczku jest moja kotka, która też się wygrzewa, więc dobranoc. <laughs> Więc już kończąc tego vloga, niestety nie udało mi się usnąć, jest godzina 20:30, dlatego pójdę się po prostu wykąpać i pójdę spać normalnie. Ale dużo się działo, odpisywałam teraz na wiele wiadomości i naprawdę to wsparcie, które otrzymuję od kobiet na Instagramie, jest po prostu niebywałe, więc chciałam podziękować i pozdrowić tutaj wszystkie kobiety z Instagrama, które mnie tutaj oglądają na YouTubie. Więc bardzo mi się miło wieczorem zrobiło. Więc dajcie znać, jak Wam się podobał ten vlog. Ja z Miśką będziemy już kończyć. Więc pozdrawiam Was serdecznie i miłego dnia, wieczoru, zależnie od tego, kiedy oglądacie mojego vloga. A ja mogę powiedzieć dobranoc.